Nie wierzę w to po prostu. Nie gram w tą kurwa rozjebaną grę pełną cheaterów. Rozumiesz? Za plecy się nie odwrócił, słyszał skawa frajer jebany, a we mnie wchodzi. Rozumiesz kurwę jebaną? Pierdolony cheater. Śmieć. Ta, ta, rozumiesz? Gość wcelowany w podłogę wychodzi, kurwa, śmieć jebany. Szmata jebana. Kurwa, no człowieku, od razu za taką akcję powinni wyjebać jego, jego starego, starą, wszystkich z internetu, kurwa, do grania gier. Bo ta kurwa...
You say? Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no
Jestem homoseksualistą i tyle. Bez żadnego dodatku, bez niczego.
按劳取酬，嗯，你也可以理解为小时工。
O.
如果不相信的话，我们可以给对方签订合约，约束对方的行为。
Spokojnie, to jest gra. <laughs>
我在里面提了一些要求，可以牵手。
Kuba nauczysz, czasem lepiej tower oddać niż się wypierdalać, gościu.
Ale my stoimy kurwa pod towerem na midzie, a ty coś pierdolisz. No wejdź może w nich, co ty kurwa robisz, człowieku?
Gówno robię, nie mam ulti, dlatego się nie wpierdalam w nich. Wjebałeś kolejną akcję.
A może cały stream z Ligusi jednak i zmiana planów szybko.